Mikrofon. Okej. Teraz chyba wszystko będzie działało. No to. A już włącza mi się nagrywanie. Siemaneczko, mikrofon mi się upadł i... Ale żyje, co nie? Chyba żyje. Dobra. W zapasie mam jeszcze jeden. To słuchamy. Pimpek. Dobra, oglądamy. O ja, ten samochód do TNT wpadł. Ale git. Przeróbka. O, to się rusza. To się rusza, zobaczcie. To oglądamy.
Jedzie coś, to jest paczka Pimpek Shop.
Coś pierdzi tu. Pimpek, co tutaj? O nie, lepiej tego nie widzicie.
Ktoś, to jest Pimpek, Pimpek Shop. Jedzie coś, to jest paczka Pimpek Shop. Przyjdzie ci paczuszka, to uważaj na TNT.
Ojejku. Ej, ja chyba nie zamawiam z Pimpek Shop.
Jedzie coś, to jest paczka Pimpek Shop. Puka ktoś, to jest Pimpek Shop. Jedzie coś, to jest paczka Pimpek Shop. Przyjdzie ci paczuszka, to uważaj na TNT. Kiedyś byłem smutny, no i wieśniak walił bąki.
Hihi, ale śmieszne. Mm? Sprzedała mi ich koś?
I maskotkę Luczka.
Ojejku.
Powiedziałem stop, przecież nie obchodzi to. Prawie Pimpek Shop,
Mój drugi.
Mój drugi dom.
Nie. Pimpek Cyrusek. O, pytanie. Cyrusek. Oto jest zapytanie.
On the top, koszulka poduszki. Kiedy to noszę, chcę wybuchnąć domek.
Co? Chwila, chwila, domek Ruska.
Aura 100 tysięcy, TNT jest najlepsze.
Jezu, taka ściala. Dobra, oglądamy dalej.
Wieśniak widzi, co sprzedaje i wybucha TNT. Daję mu
Oj, boli, boli to?
koszulkę i od razu jest czerwony. Owieczki i
On miał maskę? Big Malang, nie wiem.
krowy przeze mnie są. Każdy kocha dziś mój sklepik, no bo Jest TNT. Pi, pi, Pimpek Shop, ulubiony sklep. Tu, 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 wybudować go chcę.
Po prostu jak reagowałam na ludzką piosenkę, to miałem zły, zły dzień. Ale tą piosenkę, nie są ludzka, ale tą piosenkę mogę zareagować 5 na 10. Ale jest nie koniec. To nie wiadomo, może się poprawię, bo
A lu, lu, Luczek Shop to też fajny sklep.
Pimpek Shop. No to widzę, że coś źle tutaj zrobili. To się znizi, ale znizi. Jak coś mi? Nie wiem.
Chwila, Luczek, przecież to moja piosenka jest.
Nie, bo nie. Macie tutaj dowód. Nie można. No to Rusek, jest napisane pod tytułem.
Gdzie coś, to jest paczka Pimpek Shop. Ding, ding, puka ktoś, to jest Pimpek, Pimpek Shop.
Tutaj śmierdzi Pimpek Shop.
Ding, ding, jedzie coś, to jest paczka Pimpek Shop. Przyjdzie ci paczuszka.
Dlaczego dwa pimpki? To też na pewno będzie na dół ocena.
Uważaj na TNT. Ding, ding, jedzie coś.
Tam była ta dziewczyna jego.
To jest paczka
Skąd wiem, że jego? No.
Shop. Ding, ding, puka ktoś, to jest Pimpek, Pimpek Shop. Ding, ding, jedzie coś, to jest paczka Pimpek Shop. Przyjdzie ci paczuszka, to uważaj na TNT. Pim, pim. Pimpek Shop, ulubiony sklep. Tu, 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 wybuchnąć
Wybuchną ten
TNT chcę. Pim, pim, Pimpek Shop, ulubiony sklep. Tu, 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 wybuchnąć TNT chcę.
Dobra, ja reaguję na spokojnie. Cicho, bo to może być legendarna ocena. Ja wiem, czy legendarna. Musimy tutaj sprawdzić. Jakość. Jakość może być 0,5, czyli na dziesiątki jakaś wyjdzie jakaś dwójka, tu ten to policzyć. Dobra, mam ocenę. Ocena to jest. Taka ocena jest tyle, ile ma słowo. Jak się to czyta? Chce. Chce się czyta. Chce. To, czyli 4 na 10. Dlaczego tak?